Obelisk obejmie opieką wyjątkowa szkoła w naszym mieście, pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Juliusza Słowackiego, w której ksiądz Józef Panaś był wzorowym uczniem i abiturientem. To znaczy ona się wtedy nie nazywała pierwsze liceum, aczkolwiek w tej chwili jest to właśnie taka nazwa. To było pierwsze gimnazjum w Przemyślu. Przygotowałam taki akt, który Państwu odczytam. Akt przekazania obelisku pamięci księdza pułkownika Józefa Panasia. Paragraf pierwszy. Towarzystwo Przyjaciół Przemyśla i Regionu przekazuje obelisk pamięci księdza pułkownika Józefa Panasia usytuowany w kwaterze 9 na cmentarzu wojskowym w Przemyślu. Obelisk pamięci został postawiony staraniem Towarzystwa Przyjaciół Przemyśla i Regionu dzięki dotacji Biura Upamiętnienia Walki Męczeństwa IPN w Warszawie oraz dotacji Zarządu Województwa Podkarpackiego. Pierwsze Liceum Ogólnokształcące imienia Juliusza Słowackiego w Przemyślu przyjmuje pod opiekę tenże obelisk i przyrzeka podporządkować go i dbać o jego wygląd estetyczny. Zapomniałam dodać, że własnych środków towarzystwa również. Przepraszam bardzo, to dopiszę, bo niestety te środki nie wystarczyły i trzeba było środki własne włożyć. Pierwsze Liceum Ogólnokształcące imienia Juliusza Słowackiego w Przemyślu zobowiązuje się propagować zasługi księdza pułkownika Józefa Panasia, kapelana Legionu Wschodniego i II Brygady Legionów Polskich, kapelana Dowództwa Okręgu Generalnego Lwów i Dowództwa Okręgu Korpusu nr 10 w Przemyślu, kapelana ZWZ pseudonim Oracz, działacza społecznego i ludowego, zamordowanego prawdopodobnie 4 kwietnia 1940 roku przez NKWD we Lwowie. W lipcu 1919 roku ksiądz pułkownik Józef Panaś był jednym z głównych inicjatorów powstania Straży Mogił Polskich Bohaterów, która zainicjowała budowę cmentarza Orląt Lwowskich. Ksiądz pułkownik Józef Panaś za organizację odsieczy i walk w obronie Przemyśla, ziemi przemyskiej oraz ziemi lwowskiej oznaczony został Gwiazdą Przemyśla, Krzyżem Obrony Lwowa i Srebrnym Krzyżem Orderu Virtuti Militari, Krzyżem Walecznym, Krzyżem Oficerskim Odrodzenia Polski oraz Krzyżem Zasługi dla Kapelanów Wojskowych. Podpisano prezes zarządu Bogusława Pieczyńska i dyrektor pierwszego LO w Przemyślu Tomasz Dziumak.
Gratuluję, zobowiązuję do pilnowania, mycia, sprzątania, ukwiecania i zaświecania zniczy. Państwo licznie usłyszeliście i zostaliście świadkami, żeby tak pięknie wyglądał jeszcze co najmniej 100 lat.
Szanowni Państwo, no, podpis jest ważny, ale myślę, że deklaracje składane przez ludzi honoru są ważniejsze. Drodzy Państwo, tak jak tu wszyscy jesteście zgromadzeni, szczególnie przedstawiciele rodziny, chciałbym, aby w imieniu społeczności pierwszego liceum ogólnokształcącego, społeczności, którą tu dzisiaj reprezentuję ja, ale również reprezentują delegacje młodzieży, nauczycieli oraz rodziców, zadeklarować Państwu, że przejmujemy opiekę nad obeliskiem pułkownika księdza Józefa Panasia, naszego absolwenta z 1907 roku. Chciałbym tutaj zadeklarować, że będziemy dbać o jego pamięć i pamiętać o jego zasługach dla Rzeczypospolitej Polskiej, dla narodu polskiego. Jest on jednym z wielu zasłużonych absolwentów naszej szkoły. Zawsze w naszej szkole pamiętamy i zwracamy młodzieży uwagę na wzorce, na autorytety. Myślę, że ksiądz pułkownik Józef Panaś będzie jednym z nich. Zawsze będziemy pamiętać jego wkład w odzyskanie przez Polskę niepodległości. Serdecznie dziękuję towarzystwu, dziękuję wszystkim, którzy się przysłużyli do odnowienia pamięci o księdzu pułkowniku Józefie Panasiu i do wystawienia tego obelisku. Symbolicznie dziękuję przez uścisk ręki pani prezes tym wszystkim osobom. Dziękuję Państwu.
Dziękuję, proszę Państwa. Ja chciałam tylko dodać jeszcze do wypowiedzi pana dyrektora, że projekt tego właśnie obelisku to jest autorstwo pana Mariana Szajdy, jest tu z nami obecny, znany rzeźbiarz, artysta, o tam się schował za panem prezydentem, bo pan prezydent jest wysoki, więc go nie widać, tak? <laughs> Bardzo zdolny rzeźbiarz, a ja jestem okropną regionalną patriotką i innym obcym nie daję roboty, tylko swoim własnym. Przepraszam, że tak sobie powiem. Aczkolwiek jest przepiękny, przepiękny. Jest po lewej stronie Krzyż Obrony Lwowa, w środku Virtuti Militari i po prawej stronie Gwiazda Przemyśla, jeżeli ktoś Państwa ostatnio. I wszystkie oczywiście tytuły ważniejsze, które ksiądz Panaś posiadał. No i pozwoliliśmy sobie na dole oczywiście napisać, za co otrzymał Gwiazdę Przemyśla, bo my jesteśmy jeszcze w trakcie także realizacji, a właściwie dzisiaj jest finisz projektu Odznaczeni Gwiazdą Przemyśla. To od 2 lat przypominamy wszystkim, jeździmy, wybieramy się 20 października, proszę Państwa, do Odrzykonia. Już Państwa zapraszam z repliką gwiazdy, aby tam właśnie mieszkańcom miasta pokazać, jak wyglądała Gwiazda Przemyśla. Byliśmy na Powązkach w Warszawie. Szanowni Państwo, w tej chwili obecnej proszę o złożenie kwiatów i zapalenie zniczy.
Gratuluję.